Szczęść Boże, witajcie w ten poniedziałkowy poranek. Rozpoczynamy Ewangelią, a potem krótki komentarz. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Kiedy Jezus przyszedł do Nazaretu, przemówił do ludu w synagodze. Zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez 3 lata i 6 miesięcy, także wielki głód panował w całym kraju. A Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem. Porwawszy się z miejsc, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na urwisko góry, na której zbudowane było ich miasto, aby go strącić. On jednak, przeszedłszy pośród nich, oddalił się. Ta dzisiejsza Ewangelia, jak każda Ewangelia, jest bardzo ciekawa i jest bardzo dobrą nowiną dla nas. Jeżeli pamiętacie, kiedy to się wydarzyło, to jest to dokładnie moment, kiedy Jezus zaczął już nauczać, zaczął chodzić po Galilei, zaczął być troszeczkę znany, ludzie o nim opowiadają i wraca do swojego rodzinnego miasta, wraca do Nazaretu, przychodzi tam do synagogi, rozpoczyna nauczanie i widzi, jakie są reakcje ludzi na jego pojawienie się w rodzinnym domu, w rodzinnym mieście. No, jak ludzie reagują? Patrzą na niego i mówią, przecież my go znamy. Pamiętamy, jak był dzieckiem, jak się tutaj bawił, jak się bawił z naszymi dziećmi. Pamiętamy, jak przychodziliśmy do warsztatu, do niego i do jego ojca Józefa po to, żeby zamówić jakieś rzeczy. Pamiętamy jego matkę, jak przychodziła, robiła zakupy, sprzątała, rozmawiała z nami. Znamy przecież jego kuzynów, jego braci. To nie może być nikt niesamowity, to nie może być nikt tak wspaniały, jak o nim opowiadają inni. I Jezus, widząc ich reakcję, widząc, jak jest przyjęty, przywołuje dwie historie ze Starego Testamentu, które oni naprawdę znakomicie znają. I pierwsza historia to jest historia proroka Eliasza. Jest taki moment, kiedy prorok Eliasz jest już powołany, jest prorokiem i przychodzi na Izrael klęska suszy. I Eliasz słyszy od Pana, że ma wyruszyć w kierunku Sarepty do Sydonu i tam spotka pewną wdowę, która go ocali. I kiedy wchodzi do Sarepty, spotyka wdowę, zaczyna z nią rozmowę, pyta, czy ma coś do jedzenia. Ona mówi, że niestety kończy się mąka, kończy się oliwa, w związku z czym ma taki zamiar, żeby przygotować strawę dla siebie i dla syna. Mówi, no a potem zjemy to i umrzemy. I Eliasz mówi, proszę, przygotuj też mały podpłomyk dla mnie. I ona rzeczywiście go ugościła.
I wtedy prorok przekazuje jej słowo, przekazuje jej proroctwo. Mówi: dzięki temu, że to zrobiłaś, okazałaś mi miłość, współczucie, dzięki temu twój dzban mąki i twoja baryłka oliwy się nie wyczerpią. I rzeczywiście przez 3 lata Eliasz tam zostaje u tej wdowy, mieszka razem z nią, z jej synem i nigdy nie kończy się ta mąka, nigdy w cudowny sposób nie kończy się ta oliwa. Oni przeżywają, ocaleli dzięki temu. I to jest pierwsza historia. Historia wdowy, która niczym szczególnym się nie wyróżniała. Historia wdowy, która oczywiście była gościnna i miała miłość do proroka, który do niej przychodzi, do gościa, który się pojawia, ale oprócz tego pewnie sąsiedzi jakby mieli wskazać, kto tutaj jest jakimś wyjątkowym człowiekiem, to być może wcale by na nią nie wskazali. Tym bardziej, że jej sytuacja jako wdowy, bez męża, bez żadnego wsparcia finansowego na pewno nie była łatwa. To jest pierwsza historia, o której mówi Jezus. I druga historia to jest historia proroka Elizeusza. Właściwie historia Naamana. Naaman był wojownikiem,
A dokładnie wodzem wojska króla Aramu.
i zachorował na trąd. Ponieważ był bardzo ważny dla swojego króla, to ten król, szukając pewnego rozwiązania, co by tu można zrobić, w jaki sposób można by mu pomóc, skoro my nie znamy żadnych sposobów do walki z trądem, nagle słyszy od pewnej służącej, która została wzięta w niewolę spośród Izraelitów, że w Samarii jest pewien prorok, który na pewno by tej niedoli zaradził. No i wtedy król pisze do króla Izraela informację o tym, że to nie jest żadna wyprawa wojenna, że Naaman jest chory, szuka jakiegoś ratunku. I Naaman wyrusza. Rzeczywiście wyrusza do Samarii i tam spotyka proroka Elizeusza. I kiedy pyta, co ma zrobić, słyszy: idź do Jordanu, zanurz się tam 7 razy i uzyskasz zdrowie. I myślicie, że Naaman to robi? Nie. Bo mówi, przecież to nie tak miało być. Przecież ten prorok, nie wiem, może miał wyłożyć ręce, pomodlić się, przyzwać swojego Boga i wtedy coś by się wydarzyło. Ale Jordan? Przecież nasze rzeki, rzeki Damaszku są wspanialsze. Przecież ta woda tutaj i woda tam niczym się nie różnią. I kiedy już chce wrócić do domu, nawet nie podejmuje próby, pozostali żołnierze mówią mu: ojcze, do dowódcy tak się zwracają, mówią: ojcze, przeszliśmy tyle kilometrów, tyle dni podróży, może warto spróbować. Przecież gdyby prorok prosił cię o coś trudniejszego, to byś to zrobił. No i on tak, dobrze, to ja spróbuję. Wchodzi do Jordanu, zanurza się tam 7 razy i kiedy wychodzi z wody Jordanu, okazuje się, że trąd zupełnie ustąpił, że jest zdrowy. Znowu historia pewnych wyobrażeń. On też miał wyobrażenie tego, jak Pan Bóg przez proroka będzie działać. Słuchajcie, Nie jestem super stary, jestem młodym zakonnikiem, jestem młodym prezbiterem. W swoim życiu chrześcijańskim też nie jestem jakoś strasznie, strasznie długo, ale wielokrotnie już w swoim życiu zobaczyłem, że nieraz Pan Bóg wybiera drogi, których się nie spodziewamy. I nie chodzi mi tutaj o takie sytuacje, kiedy dzieje się coś złego, to znaczy dzieje się jakieś konkretne zło, dzieje się jakiś konkretny grzech. To jest inna kategoria, jakby o tym nie chcę dzisiaj mówić. Chodzi mi o takie sytuacje, kiedy mamy jakieś plany, wydaje nam się, że one są dobre, nawet mamy je właśnie w jakiś sposób przemodlone, wydają nam się słuszne i nagle te plany się krzyżują. To znaczy dzieje się zupełnie coś innego w naszym życiu, coś, co też jest dobre, ale co wiele bardziej wymagające, coś, czego się nie spodziewaliśmy. Słuchajcie, wiele razy w moim życiu zauważyłem, że kiedy to się już kończy, ten czas, który wcale nie jest łatwy, ja nie mówię, że jest, okazuje się, że nagle na tej drodze, której się nie spodziewałem, ja się w ogóle rozwijam. Zauważam jakieś rzeczy, których wcześniej nie widziałem. Okazuje się, że mam jakieś zdolności, o których wcześniej istnienia w ogóle się nie domyślałem. Że potrafię zrobić coś, o czym wcześniej nie myślałem, że mnie na to stać i tak dalej, i tak dalej. Ta historia Jezusa w Nazarecie, ta historia Eliasza, który zatrzymuje się u wdowy, Elizeusza, który przybywa nad Jordan, niech nas dzisiaj nauczą takiej otwartości, że kiedy nieraz krzyżują się w jakiś sposób nasze wymarzone plany, to nie jesteśmy w tym sami. To znaczy, nawet w tych sytuacjach, które nie są najłatwiejsze, Pan Bóg jest przy nas. I kiedy razem z Nim tę sytuację przejdziemy, to może się okazać, że bardzo dużo na tym skorzystamy, że bardzo dużo się nauczymy, że rozwiniemy się w naszym człowieczeństwie, w naszym chrześcijaństwie, w naszej miłości, w naszej wierze, że naprawdę będzie to dla nas bardzo dobra droga, że będzie to dla nas naprawdę bardzo dobry czas, choć niełatwy. To z perspektywy tej drogi, z perspektywy tego czasu dostrzeżemy, że był bardzo cenny i potem wyda dobre owoce w przyszłości. Nie zawiązujmy rąk Panu Bogu, nie zamykajmy Go w naszych wyobrażeniach, sposobu, w jaki może działać w naszym życiu. Także nie zamykajmy tylko w tym, czego my się możemy spodziewać i co nam się wydaje za najlepsze dla nas. To tyle na dzisiaj. Dobrego dnia, szczęść Boże i do jutra.